Już wiem, do czego mogę się doczepić w tej grze. Nie ma punktów zapisów. Przypadkowo zakończyło mi się nagrywanie. I teraz musiałam przechodzić to od początku. No, na szczęście jeszcze nie zaszliśmy tak daleko, ale... Czy ona nie żyje? Wygląda na martwą. Cóż, wiesz co mówią yy, i nie mam bladego pojęcia, co tu piszę. To pewnie jakiś frazeologizm, którego nie jestem w stanie przetłumaczyć. Chodźmy. Aida, no dalej! Wstawaj, zanim inni się obudzą! Czy kiedykolwiek mówiłam ci, jak bardzo nienawidzę rannych ptaszków? Proszę, po prostu wyjdźmy, zanim mój ojciec się obudzi. Kasa! Kto zostawi pieniądze na środku, pi- na środku obozu pełnego złodziei? Mokra trawa. Padało poprzedniej nocy? To był bardzo dziwny sen. Mgła? Jak wcześnie Sky mnie obudziła? Męski namiot. Lepiej nie wchodzić. A ja chcę. Namiot nie da się. Do lasu. A? Was ist das? Tam! Za krzakami! A, nie chcę umierać! Co? Gdzie? Kicacz! Zły królik zagłady. O, kolczyki, kolczyki, to zaraz omówię. Zamknij się, myślałam, że to wilk czy coś takiego. Ucieka, łap go! Chodź tu! A, gotcha, little guy! Mam cię, koleżko. No. E, jak widzieliście, Aida ma kolczyki. To jest właśnie jeszcze jedna rzecz, która się dzieje, jeśli wybieramy dużo odpowiedzi tego samego typu. Nasz wygląd się zmienia. Jeśli Aida wybiera cunning, to właśnie na początku ma kolczyki, później e, bodajże będzie miała pomalowane paznokci i pofalowane włosy, ale już nie jestem pewna. E, na Rage i Goodwill oczywiście on, ona wygląda inaczej. Mhm. Może wam pokażę. Nie wiem, może na końcu zagrajmy czy coś. E, coś jest tutaj ukrytego. Kasa! Pięć. Appletown. Miłe wspomnienia. Iron Marsh. Miejsce, do którego się udajemy. I idziemy do Iron Marsh. No dobrze, jesteśmy. Sky, zdajesz sobie sprawę, że to miejsce to ruina, prawda? Wiem, że wygląda źle, ale muszę tam iść, Aida. Muszę wiedzieć, co tam jest. W porządku, ale jeśli zostaniemy za- zaatakowane przez wielkiego, złego potwora, pozwolę mu zjeść ciebie pierwszą. Nie sądzę, żeby było to jakieś prawdziwe zagrożenie. Moja mama by wspomniała.
Według niej mm, ta ukryta świątynia przechowuje mapę. Cóż, w zasadzie część mapy. Wierzę, że jeśli zbierzesz wszystkie kawałki, pokaże ci mi, może po pokazać ci, gdzie leży dawne królestwo. Może? Znaczy wiem, że could to... Nie, could to chyba może. E, to może, czy to pokaże? Mam na myśli, że no... Nie ma nic złego w może, ale jestem typem dziewczyny, która woli, że coś będzie na pewno. Powinno... Będzie, powinno... Nie wiem, nie mówi. Rzadko mówi o swojej, o dawnym królestwie w swoich dziennikach. Sky? Nie, w porządku. Nigdy nie chciała, abym dowiedziała się o jej badaniach, żeby mnie chronić. Ja tylko... Ona próbowała, starała się, żebym nie dowiedziała się. Wiedziała, że jestem słaba. Byłam taka bezużyteczna. Chciała cię chronić. Mm. Cunning zawsze i wszędzie. Możesz, możesz ją za to winić? Znaczy, widziałaś kiedykolwiek, jak walczysz? Wyglądasz jak wkurzona małpa z odragi. <laughs> O rany. To wygląda na stare. Nigdy nie widziałam takich znaczków wcześniej. Krasnoludzki? I chyba teraz mamy więcej tych, jeszcze więcej tych kolczyków. W tej części to wygląda okropnie moim zdaniem, ale... Mówiłam. Cunning to esencja tej gry. To wygląda na Kadan. Kadan? Masz na myśli ten starożytny język? Jak stara jest ta świątynia? Stara. Ach, nie mogę tego odczytać. Zastanawiam się, co tam, co tam pisze. Możliwe nie wchodzić, w środku są potwory i to naprawdę cuchnie? Czy kiedykolwiek możesz brać rzeczy na poważnie? Nie, jeśli mogę się powstrzymać. Tak, Aida. Czy to są ślady pazurów? Ślady pazurów? Wilki? Zbyt głębokie. Cokolwiek zostawiło te ślady, nie jest to wesołe stworzonko. I ostatnia rzecz. Nie dotykam tego. Krew? Jeśli to jest krew, to z całą pewnością nie należy do człowieka. Do jaskini. Aida czuła chłód głaz kamiennych... Przepraszam. Um, mm. Aida czuła chłód kamiennych ścian, gdy tylko wkroczyła do zrujnowanej świątyni.
Wyjście było niewielkie i ciemne, ale mogły zobaczyć kamienne schody prowadzące na dół. Może ja nie będę tego czytać, bo y, to jest y, z mojej strony fatalne. I następnym razem przygotuję sobie tekst do czytania. Ledwie mogły zobaczyć koniec schodów. Aida spojrzała na Scar, żeby, na Sky, żeby upewnić się, że wszystko jest z nią okej. Sky nigdy nie lubiła podziemnych tuneli. Klaustrofobia, jeśli dobrze, jeśli się nie mylę. Ale nie miała żadnej, ani nie, ale nie miała ani cienia zwątpienia na swojej twarzy. Tym razem wzięła sprawę zbyt poważnie. Kiedy w końcu zaczęły schodzić w dół, Aida czuła niewielki powiew na swojej szyi. Miała wrażenie, ktoś się obserwuje. Mam złe przeczucie co do tego, pomyślała. Nic nie widzę! Przepraszam, czy to była twoja stopa? Nie, to była moja ręka. Co ty w imię dawnych królów robisz na podłodze? Czuję się dobrze? Czekaj, czy to była dźwignia? Aida, czy to dźwignia? Przestań krzyczeć do mojego ucha! O! Na dawnych królów. A, ślepy zaułek. Spójrz na statuę! To musi być dawna królowa. Spoczywaj w pokoju, moja królowo, i zawsze patrz na nas swoim bacznym okiem. Wyrazy, których nie przeczytam. Nigdy nie wiedziałam, że jesteś religijnym typem, Sky. Wierzę we wniebowstąpienie. Nie sądzisz, że nasi dawni królowie i dawne królowe spoglądają na nas z Erani, kiedy, kiedy wstąpią do nieba? Nie wiem, jak to przetłumaczyć. To nie czas na dyskusje religijne. Skupmy się na znalezieniu mapy. Racja! Moja matka wspomina o ukrytej dźwigni gdzieś w tym pokoju. Hmm. Kasa! Ach, to jest wszędzie. I nie mogę na to kliknąć. Statua królowej. Tak jak przytrzymamy to... Jak naciśniemy to, dzieje się to. A tutaj? O, spójrz na tą śliczność. Wygląda na wiele warte. Czemu mam wrażenie, że wszystko zacznie się walić? Aida, co się dzieje? Wykrakałam! Wykrakałam!
E, Okej, Aida się świeci i znika. Jak pierwszy raz w to grałam, to myślałam, że to ryk jakiegoś potwora, wilka czy coś. Co do... Wszystko w porządku? Co to było? Czy ja właśnie latałam? Coś ty zrobiła? Ledwo dotknęłam tego kryształu i całe to miejsce zwariowało. Nie znoszę magii. To musiała być ukryta dźwignia. Zakryte pomieszczenie. Świetnie. Magiczne drzwi otwierające kolejny ciemny tunel. <laughs> A więc nasza waleczna Aida boi się odrobiny magii? Właśnie latałam, Sky. To nie była odrobina magii. Kolejny ciemny tunel. Świetnie. Sky i Aida szły aż do końca tunelu. Dziwna, dziwna czarna maź pojawiała się coraz częściej. I to uczucie, że są obserwowane, zaczęło, cał- zaczęło coraz bardziej martwić Aidę. Hmm. Sky miała dobry instynkt. I jej instynkt mówił jej, że były bardzo blisko. Bardzo blisko czegoś. A więc kolejny ślepy zaułek. Nie! To musi być ukryta dźwignia! Tutaj! Może na ścianach? Sky. Nie! Niemożliwe! Byliśmy tak blisko! Magiczny kryształ! Ukryte drzwi! Sky, proszę. Nie, proszę. Ten ostatni raz. Proszę, Aida. To nie może być tak. Co w takiej sytuacji może zrobić Aida? To wygląda dziwnie. Dotknąć dziwnego, do, dziwnej rzeczy? A czemu nie? Bo tak właśnie robi każda inteligentna osoba. Nie wiesz, co zrobić? Dotknij dziwnej mazi. To rozwiąże wszystkie problemy. Aida powoli otworzyła swoje oczy. Była w ciepłej chatce. Pierwszy raz od wielu lat spała na miękkim posłaniu. Chatka była bardzo mała, ale czysta. Pachniało tu wiosennymi kwiatami. Czuła dziwną bliskość do tego miejsca. To była chatka jej babci. A oto i ona.
Serce Aidy zaczęło ją bo- niezwykle boleć. To nie może być prawda. Jej babcia zginęła z powodu jej arogancji. Wstała i powoli zbliżyła się do starej kobiety. Jeśli to był tylko sen, zrobiłaby wszystko, żeby z nią znów porozmawiać. Chciała przeprosić za to, że nigdy jej nie słuchała. W końcu wstałaś? Wstałam? Ja nie pamiętam. Idą po ciebie, Aida. Wiedzą, że żyjesz. Co? Aida trzęsła się w strachu. Te, tamtego dnia powiedziała dokładnie te same słowa. To wyglądało zupełnie jak tamten dzień. Chatka, potrawa, nawet babcia wyglądała tak samo. Wtedy usłyszała ciężkie pukanie do drzwi. Nie chciała otwierać drzwi. Jej kolana się trzęsły. Wiedziała. To byli oni. Uciekaj, Aida. I nie odwracaj się. Nie sądzę, że ma gdziekolwiek uciekać. Proszę, nie marnuj mojego czasu. O, o. O, o! Co? Dlaczego? Nic sobie z tego, po prostu masz coś, czego potrzebuję. Był silny. Silniejszy tak niż wyglądał. Miał takie lodowate spojrzenie. Z obrzydzeniem w oczach. I co sobie z tego? Hatred? Nie wiem. Chciała wiedzieć, dlaczego tak bardzo jej nienawidzi. To może tutaj, że tak, bar- tak dużo nienawiści w, je- w jego oczach. Auć! Nagle Aida przy- poczuła zimną stal w, w swoim żołądku, coś takiego. Au, brutalne. Na początku nie bolało. Bycie szlachtą, bo nie da się tego inaczej przetłumaczyć, sprawia, że rzadko czujesz ból. Hmm. Szlachta. Wielu ludzi się, jej, się ich bało. Srebrne włosy, śmiertelne spojrzenie. Abominacja ludzkiej rasy. Niezwykły wzrok, szybkość i refleks. Ale nigdy nie mieli uczuć, żadnych emocji. Zimnokrwiści zabójcy, idealni żołnierze.
Babcia mówiła, że dzień, w którym spotkasz prawdziwą szlachtę, będzie dniem, w którym umrzesz. Nigdy nie rozumiała znaczenia tych słów. Sama była szlachtą, ale widząc mężczyznę przed nią, jego mordercze spojrzenie, e, twarz bez żadnych emocji, perfekcyjny głos, co? Zaczęła zdawać sobie sprawę. Nie była prawdziwą szlachtą. Prawdziwe szlachty nigdy didn't want her alive for some reason. I prawdziwe szlachty nie chciały jej żywej z jakiegoś powodu. Aida powoli zaczęła odczuwać chłód i próbowała... Tired? A nie. Ehm, I zmęczenie, ale najbardziej strach. Nie mogła powstrzymać łez. Spływały, po prostu spływały po jej policzkach. Zanim zaczęła tracić przytomność, spojrzała na niego jeszcze jeden raz i wtedy zobaczyła błysk w jego oczach. Biały błysk, e, nie wiem, co to znaczy, flowing through her, e, przepływał z niej do niego i zaczęła to czuć. Ból. To była umiejętność, której od niej pragnął. Traciła swoje zdolności. Nagle czas się, czas się spowolnił. Mm. Ból potężniał. Zaczęło bardzo mocno boleć, tak że nie mogła nawet krzyknąć. Kolory się ściemniły. Jej wzrok powoli zaczął się rozmazywać, nie wiem, jak to przetłumaczyć, i powoli jej powieki się zamknęły. Co zrobimy z tą dziewczyną? Wyrzuć ją gdzieś blisko lasu. Wygląda na to, że tam są bandyci. Oj? Na dawnych królów, spójrz na jej rany. Tato, możesz jej pomóc? Nie wiem, Sky. Obrażenia nie wyglądają zbyt dobrze. Hej, nie martw się. Pomogę ci. Jesteś bezpieczna. I to jest dzień, w którym po raz pierwszy spotkała Sky. Tilly! O Boże, przepraszam, ale... Tilly! I got it! Mam to! To tylko inkubus! Twoja przyjaciółka jest szczęśliwa. Twoja przyjaciółka ma farta. Jeśli to byłby w pełni dorosły inkubus, spałaby, po, spałaby przez lata. Proszę, to powinno ją obudzić. Czy ona teraz się obudzi? Ach, to wszystko moja wina. Hi.